Maciek Miszkiń, no po zwycięskiej walce, jak się czujesz? Bo była prowokacja na ważeniu, no i się okazało, że Maciek lepszy od Pawła Głażewskiego i to zdecydowanie.
E, tak, przede wszystkim chciałbym podziękować Bogu i ludziom, którzy, których przy mnie postawił. To jego zasługa i ich. E, ja, żebym zaczął wszystkich wymieniać, to zobaczylibyście, gdzie jestem na końcu w kolejce.
Maciek, powiedz, bo taktyka była świetna. Pierwsze, no nie wiem, trzydzieści czterdzieści sekund to było wrażenie, że to była walka, no jakbyś był Jurgenem Bremerem. Nie wiem, czy to jest dobre porównanie, ale ładowałeś te ciosy na dół cały czas, konsekwentnie, no i widać było, że krzywił się bardzo mocno Paweł.
Znaczy no, generalnie wcześniej mój prawy prosty na dół to była jedna z mocniejszych moich broni. Teraz ją dopracowałem. Paweł akurat jest zawodnikiem, który to przyjmuje i w pierwszych sekundach jest zawsze spięty, a teraz dodatkowo te emocje widziałem podczas konferencji ważenia, że on e, będzie to, to, to odczuwał podczas walki, że na pewno nie będzie luźniejszy niż w poprzednich, e, w poprzednich pojedynkach. Natomiast myślałem, że później się rozkręci, ale te ciosy na dół zrobiły robotę i później już nie miał prądu.
Świetna taktyka Fiodora Łapina, tutaj ewidentnie zaprocentowała. Powiedz, bo przed walką nie chciałeś zdradzać, jak wyglądała ta taktyka. Powiedz, jak to wyglądało, jak żeście sobie to wypracowali, no bo wydaje się, że w stu procentach chyba się wszystko sprawdziło.
Może będzie kiedyś jeszcze trzecia walka, więc nie wiem, czy mogę o tym mówić, ale Paweł generalnie ma takie nawyki, schodzi ciągle na moją prawą, mocniejszą rękę, z której potrafię uderzyć. Kiedy chodzi na dół, jest wy-, kiedy chodzi na boki nawet jest wyprostowany, wtedy te ciosy na dół dobrze wchodzą, dobrze go zatrzymują, a kiedy stanie, to już jego obrona, widzieliśmy, nie jest super szczelna i można ją rozmontować. Natomiast żeby to zrobić, trzeba być przygotowanym na sto procent, bo Paweł to pretendent do tytułu mistrza świata z ostatniej walki, a nie dziesięć lat temu. Paweł to zawodnik, który wygrał dwadzieścia kilka pojedynków, w tym na przykład z Dudu Nugbu, który walczył niedawno z Fonfarą i postawił mu duże warunki, także Paweł to nie jest jakiś gość z pierwszej łapanki i, i nie można mu zabierać tego, co osiągnął.
Po-, powiedz, rozbiłeś go totalnie, można powiedzieć, że no tutaj nie chciał z nami rozmawiać, nie wiemy, czy wyjdzie, czy nie. Wydaje się, że raczej nie. A to zwycięstwo jakoś tak bardziej smakuje, bo no nie wiem, spodziewałeś się tego, że Paweł tak będzie tym ciągle przyjmującym ciosy, bo nie postawił praktycznie w żadnej z rund no, jakiegoś trudnego poziomu, jeśli chodzi o ciebie.
Nieprawda, bo, bo byłem przygotowany na rotację, wiedziałem, że jak zaczyna prawą ręką, trzeba zrobić dwie rotacje od razu, bo, bo ten lewy sierp idzie z automatu. Trafił mnie w dziewiątej rundzie bardzo mocno na wątrobę, tego może nie było widać, ale jego trenerzy zauważyli, mój trener zauważył, krzyczeli mu z narożnika, żeby pociągnął, on po prostu nie miał prądu, ale, ale generalnie trafiał. Trafił mnie też raz mocno lewym sierpowym, także nie można powiedzieć, że, że to było tak łatwo. Cały czas trzeba było utrzymać koncentrację, ale Szczerze wam powiem, mówiłem to w Polsacie i powiem teraz, że w oczach mojego sztabu szkoleniowego na treningu ja byłem dla nas faworytem i, i cały team we mnie mocno wierzył i był pewny po prostu, że wygram. Bali się tylko sędziowania, ale jak widzimy, sędziowie spisali się na medal.
A czułeś, że go podłączyłeś? Bo widzieliśmy tam, że no chyba dwukrotnie to nawet było w tej walce.
Tak, tak. Mi się wydawało, że nawet czterokrotnie, raz lewym sierpowym, trzy razy prawą ręką. Też kilka razy y, słyszałem, y, nawet nie tylko grymas widziałem na twarzy, ale słyszałem jęk po ciosach na dół, także, także czułem, że trafiam i to, to oczywiście też mnie napędzało.
A powiedz po tej, po tej walce, no zdobyłeś tytuł, może nie jest jakiś bardzo prestiżowy, no ale gdzieś tam się pojawisz, tak? Jeśli chodzi o te rankingi. No i pytanie za sto punktów, jakie jest wobec ciebie, jaki jest plan, jeśli chodzi o promotorów, czy nadal nic nie wiesz, no bo oni cały czas narzekałeś, przepraszam Maciek, ja dokończę zdanie, że jakby no gdzieś tam nie mają do końca pomysłu na ciebie, tak?
No.
Myślisz, że teraz się pojawi?
Nie, nie, narzek, nie narzekałem, po prostu generalnie nie byłem produktem, który można łatwo sprzedać. Moje walki częściowo były nudne, natomiast później po walce z Głażewskim, z Suszczycem można było spokojnie dać mi wygranego, gość leżał na deskach, walka była bardzo wyrównana i u mnie w kraju tej wygranej nie było, a generalnie teraz z Głażewskim tak samo powinien dostać wygraną i miałbym rekord dziewiętnaście jeden, a nie siedemnaście trzy i to, to by była znacząca różnica. Natomiast nie patrzmy na te rekordy. Boks idzie w tym kierunku za sprawą Ala Haymona, że rekordy nie są ważne, a umiejętności. Mnie porażki nie złamały i miejmy nadzieję, że zaprocentuje to w przyszłości. Co do mojego kolejnego pojedynku, rozmawiano w, w Polsacie, zaklepano mi walkę z Andrzejem Sołdrą. Zobaczymy, czy dojdzie do skutku, ale, ale to jest najlepszy pięściarz kategorii super średniej w Polsce i chciałbym się z nim zmierzyć.
A powiedz, co ci Paweł powiedział w narożniku? On coś ci powiedział, bo ty podszedłeś do niego, żeby mu podziękować i tak wyglądało to trochę niefajnie. Nie wiem, czy on coś ci od...
Nie, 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 chyba nie.
odwarknął, czy nic?
Pa- Paweł był po prostu załamany po porażce, ale to, to jest zrozumiałe, porażki nie są przyjemne i nikomu ich nie życzę. Mam nadzieję, że Głażewski się odbuduje.
Czułeś, że Paweł Głażewskiego poniosł emocje? On grał w, to, w twoją grę w zasadzie od pierwszego, pierwszego gongu.
No tak, czułem, czułem na konferencji, tak jak powiedziałem prasowej, czułem na ważeniu, widziałem, że to jest z jego gra, z jego strony, że on się próbuje sam napędzić i, i wychodził już zza kulis i coś machał rękoma, no ale to są takie gierki, gierki uliczne, żeby naprawdę, uwierzcie mi, doszło do jakiejś bijatyki na, na ważeniu, to, to, to by skończyło się dużo gorzej niż w ringu, a ale myślę, że to, to była gra z, z Pawła strony, bo, bo też nie czuł się najlepiej przed tą walką, wiedział, że będę mocno uderzał i, i on odczuł trudy pierwszego pojedynku, czuł, że tej walki nie wygrał mimo tego, co mówił, no i, i był zestresowany przed drugim pojedynkiem.
Wiesz, nerwy widać było w ringu, bo wyprzedzałeś go nawet lewym prostym bardzo często.
No tak, ale żebyś spytał swojego redakcyjnego kolegi, cały czas mi powtarzał, żebym bił lewy prosty, bo mam dobry ten lewy prosty. Biłem go na sparingach, biłem z lepszymi zawodnikami naprawdę niż Paweł i, i, i ten lewy prosty będzie moją mocną stroną, ponieważ dochodzę do zdrowia. Jeśli, jeśli Bóg pozwoli, że, że to zdrowie dalej będzie mi dopisywać, to naprawdę może być progres.
Maciek, bo powiedziałeś o Sołdrze, a Sołdra doznał kontuzji, bodajże złamana kość strzałkowa, tu gdzieś się tak mówi. No i to wygląda na to, że jakoś go wyeliminuje na dłuższy czas. A ty kiedy byś chciał się pojawić w ringu? No bo jeśli będziesz miał długo czekać, no to chyba, chyba nie ma sensu.
Nie no, są jeszcze zawodnicy inni kategorii super średniej, Michał Starbała niepokonany w Polsce, są zawodnicy z zagranicy, jest Norbert Dąbrowski, który teraz oczywiście ma też szansę. Zadzwonię jutro do niego, może potrzebuję sparring partnera, bo trochę jestem podobny do Dominika Bezela, także może pomogę mu w przygotowaniach, ale generalnie, generalnie jest z kim boksować w Polsce. Może stoczę jedną walkę przed Andrzejem Sołdrą i z nim na jesień, bo chciałbym jeszcze przed wakacjami yy, zachować tą ciągłość startów, bo widzę, że ta ciągłość startów mi jednak pomaga.
Ale czujesz to, że tą walką sobie kupiłeś zaufanie i kibiców, i promotorów, i że wreszcie zaczną w ciebie inwestować, czy nadal jesteś takim znakiem zapytania?
Nie, nie wiem, to trzeba zapytać się głównie Andrzeja Wasilewskiego, bo on szefuje, Piotr Werner wypowiadał się bardzo pozytywnie na mój temat. No wiadomo, Tomasz Babiloński pewnie jest trochę zawiedziony postawą Pawła, ale, ale generalnie trzeba ich zapytać się o moją przyszłość. Natomiast myślę, że jestem rozpoznawalny. Ja, ja naprawdę otrzymałem tysiące wiadomości na Facebooku, to było dla mnie jakiś fenomen, że ludzie piszą, żebym znokautował Pawła i taką walką, i taką walką mogłem sobie kupić kibiców, tylko że z kibicami jest tak, że jeśli zaboksuję na przykład kolejną gorzej, no to, to oczywiście tych kibiców stracę, więc cały czas będzie ta presja, no ale sportowiec musi się liczyć zawsze z presją.
A masz niedosyt, że się nie udało skończyć przed czasem?
Jakiś tam niedosyt jest, ale już czułem na tarczy w szatni, że zostaje mi ciągle prawa noga, ciągle prawa noga i trener mi powtarzał, że ta prawa noga, cios dochodzi, jest długi, silny, soczysty. Moment, w którym bije ten cios, jest dobry, zmieniam rytm tego prawego, natomiast noga zostawała i to nie mógł być cios kończący. Też Paweł, zauważcie, że on potrafi przyjąć na głowę.
Mhm.
On przyjął od Bremera tułów, ale na głowę to raz był bodajże w swojej karierze podłączony, a tak to, to nie widziałem, a, a kilka bomb przyjął.
Mhm.
A jeśli Paweł powie, że w jakiś sposób to był wypadek przy pracy, że coś mu na przykład nie szło podczas przygotowań i to był efekt, yy, no i wynik tej walki był yy, tego efektem, ty myślisz, że to ma, miałoby sens skonfrontowanie was po raz trzeci, czy w ogóle nie?
No ale ja nie widziałem jeszcze walki, natomiast w ringu czułem się bardzo dobrze. Tak jak powiedziałem wcześniej, to już nie jest dla mnie duże wyzwanie sportowe. Chciałbym w wieku trzydziestu jeden czy dwóch lat, już nie pamiętam po tych ciosach ile mam, ale chciałbym Wyzwań sportowych przede wszystkim. Jeśli z Pawłem Głażewskim, to, to za jakieś dobre pieniądze, bo jak widzieliśmy, bilety potrafimy sprzedać. E, Natomiast, natomiast chciałbym teraz zaboksować jakieś wyzwanie sportowe i tak jak powiedziałem, w kategorii Super siedem.
A czujesz, że mu złamałeś karierę? Bo no, dla niego to będzie teraz taka trochę ściana. Porażka tak. Najpierw z Bremerem, dość taka bardzo, bardzo znacząca. No i teraz e, twierdził, że wygra z tobą, okazało się, że przegrał zdecydowanie.
Wiecie co? Nie ma tak dużo zawodników na polskim rynku z takimi umiejętnościami jak Głażewski. No to powiedzmy sobie szczerze, no on przegrał tą walkę, ale po, poszukajcie młodych, zdolnych, y, którzy mają podobny bilans, już tyle zainwestowanych pieniędzy, są rozpoznawalni. Oczywiście Paweł może sprzedać bilety, czy ludzie chcą yy, zobaczyć, jak on przegrywa, czy ludzie chcą zobaczyć, jak on przegrywa. Znamy takie przypadki yy, różne, nie będę tu wymieniał nazwisk, ale czasem ludzie chcą patrzeć, jak gość, gość dostaje. No i, i Paweł też może na tym zrobić jeszcze pieniądze i, i może wygrać walkę, może zyskać kibiców, to jest wszystko możliwe. Wszystko jest w rękach Pawła Głażewskiego, ale to pytanie już do niego.
Wszystko? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję wszystkim, pozdrawiam.